Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień z Brawl Stars. Odbieramy sobie za kolejny dzień właśnie skina do Penny. Elegancko, jeszcze jakaś emotka. Okej, tutaj sobie odbierzemy nowe wydarzenia. Wejdziemy sobie w sklepik, mamy coś za darmo. Jest do kupienia już Clancy, Emz można kupić. No i można odebrać za darmo piętnaście monetek. Zawsze spoko. Okej, dzisiaj myślę, że yy, tam kilka no, z postaci, które mam, wybraliście Miko, więc dzisiaj zagramy Miko. Ulepszymy go sobie już na takim wstępie, myślę, że na no, czwartą moc. No, myślę, że zagramy sobie solo. Spróbujemy dzisiaj zrobić w ogóle te tutaj mm, tokeny odblokować. I myślę, że w następnym odcinku sobie odbierzemy Megaboxa. Dobra, no to lecimy. Okej, wczytałem nas do gry. No dobra, na razie to to ciężko, bo bardzo mało zadaje ten nasz Miko. No dobra, weźmiemy sobie skrzynkę. Okej. Ulcik. Odrodzi nam się akurat H P. No i nie mamy niestety. Wow, uciekamy, moi drodzy. Bo tutaj... O, jest skrzyneczka, więc sobie ją zbierzemy. Najpierw polecimy po tego cube'a za darmo. Oni się jeszcze nie zabili, więc poczekam, aż się zabiją. Może być to ciężkie do wygrania, ponieważ no ta Belle ma bardzo dużo cubów. Jedyne jak możemy ją jakoś zabić, to, to ultem. Aha, widzę ją, tam jest.
Wow, ona ma mnie na dwa hity, moi drodzy, więc nauczy się chyba całe H P od razu, więc uwaga, czy nam się uda ją zabić? Okej, udało się. Pierwsza runda wygrana. Okej, mamy Star Dropa tutaj, rzadki i rzadki, ajajaj. pięćdziesiąt monet, spoko. Dobra, no ale ja widzę, że my tutaj no totalnie musimy tego Miko ulepszyć. Strasznie mały damage zadaje. Dobra, myślę, że na szóstej mocy coś możemy zdziałać. E, spróbujemy sobie może zagrać teraz zbiory klejnotów. Ciekawe, czy nam się uda. Chciałabym dzisiaj w każdy, każdy tryb zagrać. Nie wiem, czy, czy nie będzie to za długi odcinek. No ale cóż. Najwyżej zrobię go na części, żebyście mieli dwa odcinki po dziesięć minut. Wow. Ja tutaj będę chciała, chcę to zbierać. Okej, ja tutaj sobie będę stać i po prostu zbierać te klejnociki. No i wow! Moi drodzy, ale to było, to było po prostu już tak bliskie, że, że naprawdę. Patrzcie, moi drodzy, mamy dziesięć klejnotów. Zrobimy sobie ulta i polecimy na jakiegoś zadymiarza. Myślę, że no, na tą nitę powiedzmy. Hopa, udało się jeszcze ją zabić. Fajowo. Ciekawe, jakie mam statystyki. dwa zero. No i spoko, bo ja tutaj bardziej zbierałam e, klejnoty. Fajnie, druga runda jest zrobiona. Dobra, lecimy kolejną rundkę.
Myślę, że właśnie możemy sobie zrobić ten sen bramkarza zadymę. Z tego co widziałam, no to jest mapa bardziej tak na daleko, bo mogą mnie dosięgnąć z daleka, a ja ich nie, Miko, ale no cóż. W ogóle mam Miko na swoim głównym koncie i ogólnie nie, za, nie przepadam za tą postacią, więc tak totalnie. Proszę, podajcie. Albo strzelcie. Dobrze. Mamy pierwszego gola, moi drodzy. Myślę, że ta runda może pójść szybko, więc fajnie. Lecimy sobie w ulta. No i wygrywamy. W niecałe trzydzieści sekund. No i fajnie, tak to rundy można wygrywać. Mamy piątą rangę. Plus trzynaście pucharków, a więc bardzo spoko. Kolejny tokenik leci na nasze konto. Kolejna rundka. Myślę, że może być to... Yy, co? Yy, gorąca strefa. Fajnie by było wygrać dzisiaj wszystkie rundki, nie przegrywać, wygrywać je szybko, abyście no, nie musieli tego mieć w kilku odcinkach. Dobra, lecimy tutaj. Pierwszy sobie weźmiemy tę Jessie, czy coś chce tam zrobić, czy nie zbyt chce. To jest pytanie. Chciałbym tam pójść sobie, postać chwilę. Ale no niezbyt się udaje. No. Darrell tutaj nie wiem, co on próbuje. Dobra, stoimy tutaj na razie, póki możemy. Dobra, fajnie się udało. siedemdziesiąt do czterdziestu procent. Dobra, no mam nadzieję, że się uda. To ja wezmę sobie ulta i tutaj będę stać. Polecę sobie tutaj. Pomogę. Fajnie, czy to się uda, moi drodzy? Czy to się uda? I mamy. Kolejna rundka wygrana, fajowo. Lecimy z następną rundą. I mamy Stardropika, nice. Czy rzadki? No niestety, tylko rzadki.
Dobra, moi drodzy. Kolejna rundka to będzie, myślę, że batalia. Okej, mamy tutaj... Mm, Miko jest też w przeciwnej drużynie, więc ciekawie. No, mam nadzieję, że to się uda. Miko jest troszeczkę mniej ulepszony niż, niż ja. Okej, udało się zabić tutaj fajnie. Dobra, fajnie. No, Kolcik tutaj się nie popisał, przyznam szczerze. Oj, ja też się zaraz nie popiszę. Tutaj jak to nie fajnie szłoby, to... Dobra, udaje się go zabić. Spoko. Fajnie. Tutaj. Ja sobie wezmę ulta i polecę na tą Rosę. Albo dobra, tutaj zostanę przy tym osiem bicie. Okej, fajnie, udało się. Ajajaj. Zabili nas. Zaraz ja sobie polecę ulcikiem, bo widziałam, że właśnie mam. Mm. No tutaj sobie zabijemy tego osiem bita. Ajaj. Nie udało się osiem bita. Opa, na razie sobie tutaj odlecę. I zabijamy tutaj elegancko. Fajnie się udało. Kolejna runda wygrana. Ale sporo misyjek zrobiliśmy. Wow. I troszeczkę dwa i pół tysiąca punktów doświadczenia, nieźle. Mm. Spójrzcie, że tutaj za chwilę będziemy mieć czterysta pucharków i będziemy mieć, e, mo-, mogli otworzyć klub, więc w tym odcinku na pewno go otworzymy. A teraz lecimy z knockoutem. Ok, jesteśmy już w rundzie i mamy tutaj w przeciwnej drużynie Poco, Nitę oraz El Primo. Dobra, mamy tutaj zabitego. Czy Poco tutaj da radę? Nie da rady, więc fajowo. Tutaj sobie szybko polecę.
Elegancko się udało, wygraliśmy szybciuteńko, więc bardzo spoko, bardzo fajnie. Brakuje mi dosłownie wygrać jedną rundkę solo, więc no ja to wygram i za chwilę się z wami widzimy. No moi drodzy, niestety coś mi tutaj nie wyszło i zajęłam trzecie miejsce, więc raczej nie dostaniemy. Zobaczymy, ile pucharków nam zabraknie. dwanaście. Brakuje nam dwóch pucharków. Dobra, ja to szybko dobijam i za sekundkę się widzimy. Okej, moi drodzy, jesteś numerem jeden. Wygraliśmy rundkę. No teraz na pewno mamy powyżej czterystu pucharków. Bardzo rzadki star drop, więc fajnie. Lepsze to niż rzadki. I dobijamy te puchareczki elegancko. A więc możemy zrobić tutaj klub. A przed tym mamy jeszcze czterysta pięćdziesiąt kredytów, więc odbierzemy nowego zadymiarza Broka. Więc spoko. Możemy przełączyć na Colta, ale zostaniemy przy Broku. I teraz możemy wybrać naszego chyba pierwszego epickiego zadymiarza. Emz lub Bo. Wydaje mi się, że wybierzemy Bo. Mamy przedcenę dwadzieścia pięć procent, więc spoko. Oraz odbieramy kluby. Fajnie, mega świna. Szukanie klubu dla ciebie. Aha, do, dobrało mnie do jakiegoś klubu, gdzie jest dwieście cztery tych, ale ja opuszczę ten klub, bo chcę mieć swój własny klub. Mm. Pierwsze co to możemy wybrać tutaj odznakę, taką koronkę. Jak możemy nazwać klub? Dobra, na razie damy klub, jak jest moja nazwa, ewentualnie później zmienimy. Dobra, albo damy takie jak nick, żeby łatwiej było wyszukiwać. Mm. Damy opis. Ok, moi drodzy, tutaj mamy e, taki właśnie Tak to właśnie wygląda. Witam w oficjalnym klubie Zumiki. Wbijamy pucharki i mega świnie, więc spoko. Mamy tutaj typ, yy, typ tego klubu. Damy na zaproszenie. Będę raczej każdego przyjmować. I damy na razie wymagane pucharki na, myślę, dziesięć tysięcy. Ponieważ to jest mało według mnie i, i jest to spoko. Tutaj, nie wiem, nie możemy nic zrobić. Lokalizacja klubu Polska. I tyle. Utwórz klub, potwierdź zakup. I elegancko jestem tylko tutaj ja. Zagramy sobie tutaj w knockout pięć na pięć. Ok, wczytałam do gry. To będzie ostatnia rundka. Ostatnia nasza gierka Miko. Ok, fajnie. Tutaj muszą u nas jacyś ludzie paść, żebyśmy troszeczkę mieli większy level, tak jakby. O, ja cię tutaj nie. Okej, udało się. Ja zmarnowałam ulta, no ale cóż. Aha, niestety padłam. Mam nadzieję, że to wygramy. Ostatnia została Jessie. I e, czy to wygramy? O, to jest pytanie. Shelly na Jessie, no i został Daryl. Daryl myślę, że pokona Jessie, no i pokona bez mniejszego, bez większego oczywiście trudu. Okej, fajnie. Wygraliśmy ostatnią gierkę. Moi drodzy, no mam nadzieję, że obejrzycie ten film do końca. Zapraszam do klubu. Link, y, link do, do klubu będzie w opisie, więc zapraszam. No i cóż, siema!